Ale dzisiaj pięknie daje słoneczko. Co jakiś czas się chmurki tutaj pojawiają, ale mimo wszystko dzisiaj fajny dzionek tutaj mamy. No i nadszedł czas, pierwszy raz tak naprawdę od kiedy tutaj bawię się w fotowoltaikę, zrobić wyrównanie baterii. I chciałem pokazać, jak to dzisiaj tutaj ładnie wygląda. Także wszystkie koreczki odkręciłem. No i moje baterie dostają potężny łomot tutaj teraz przez napięcie generowane z falowniczków. A wygląda to tak. 63,7 V wchodzi w akumulatory teraz napięcie i jest rozpoczęty proces wyrównania baterii. Na wyświetlaczu widać E9 miga. Także akumulatory teraz potężnie będą tutaj gazowały. 180 minut tu w programie ustawiłem na to. Mam nadzieję, że je porządnie przetrzaska. Tutaj ci, co od czasu do czasu obejrzą moje filmiki, wiedzą, że te dolne akumulatory i te środkowe to są akumulatory z tego roku. Zresztą to widać, bo ja sobie tutaj to poopisywałem. I jest pierwsza partia czterech akumulatorów montowana 15 marca, druga partia czterech akumulatorów montowana 24 czerwca. Czyli one są tegoroczne. No i tutaj nie wiem, czy będzie to widać. W każdym bądź razie jeszcze nie uzupełniałem w nich elektrolitu. Jak na razie elektrolit w nich jest na dobrym poziomie, co pokazują tutaj te takie, jakby to nazwać, wskaźniki informacyjne poziomu elektrolitu. Tamte też są raczej w dobrej pozycji, aczkolwiek one są od drugiej strony mocowane, więc nie do końca jestem w stanie je tam zweryfikować. No i to samo jest tutaj w tych, jak widzicie, tutaj w tym akumulatorze w inny sposób są skonstruowane tutaj te wskaźniczki i tutaj w tym również. No, a tutaj ta górna partia czterech tych akumulatorów to są akumulatory mieszane. I teraz te pierwsze dwa w tej linii, tak jak pokazuję palcem, one zostały tutaj w 2022 roku zamontowane. Natomiast tutaj te drugie dwa to są pierwsze akumulatory, które kupiłem do mojej instalacji testowej w 2021 roku, jak zaczynałem ogólnie tutaj montaż. I to jest 8.06.2021 rok to było uruchomienie instalacji. Na tych dwóch akumulatorach od nich się tutaj to wszystko zaczęło. No i jak na razie mają niedużą odchyłkę napięcia w porównaniu do tych tutaj, ale ona jest na poziomie, przepraszam, 0,1 V, także nie jest to jakaś strasznie duża różnica. Aczkolwiek <coughs> jeszcze nigdy nie wyrównywałem tych baterii i dzisiaj jest pierwszy raz. Także dzisiaj dostają tutaj bardzo duże napięcie, bo dzisiaj fajny dzionek jest na to, także 63,7 V, 35 A. Oczywiście tutaj instalacja dzisiaj jest w stanie więcej z siebie wypluć mocy, natomiast one już nie chcą więcej przyjąć, bo już są naładowane do pełna pod korek, teraz tylko wyrównanie. No jestem ciekawy, czy troszeczkę tutaj uda mi się poprawić balans na tych akumulatorach i na tych, czyli na środkowej i na dolnej półce. Odchyłka napięcia jest na poziomie setkowym, więc tak naprawdę nie ma odchyłki, tylko te górne po prostu. Mam nadzieję, że może im to teraz tutaj pomoże, a jak nie, no to trudno, będzie to tak po prostu działać, dopóki się to nie rozleci. I tyle. A propos jeszcze tutaj na weekend zaplanowałem sobie uporządkować tutaj ten pająk kablowy. Zakupiłem w tym celu korytka kablowe i troszeczkę zrobię porządek. I mam jeszcze tutaj zamiar, jak widzicie, kable od falowników, które łączą falowniki z akumulatorami, właściwie tutaj z tym mostkiem rozdzielczym, zrobić wszystkie w jednakowej długości, ponieważ no, instrukcja jakby opisuje jasno i wyraźnie, że wszystkie kable do falowników zasilające je, łączące je z bateriami właściwie, powinny być jednakowej długości. To wszystko jest jakby w tym celu zrobione po to, żeby na każdym z falowników było to samo napięcie, żeby nie było różnic, żeby nie było spadków, ponieważ jak występują, te falowniki są ze sobą spięte jakimś tam przewodem komunikacyjnym i w razie gdyby zbyt duże odchyłki były napięcia tutaj z magazynu, z baterii, no to po prostu one przestają wtedy pracować. No u mnie ta różnica nie występuje jakaś duża, bo pomiędzy pierwszym a trzecim falownikiem różnica w napięciu jest raptem do 0,2 V, także Także to nie jest jakaś straszna, pod obciążeniem oczywiście, to nie jest taka straszna różnica. Natomiast no, jeżeli te kable byłyby większej długości bądź byłyby cieńsze, no to wiadomo, że te spadki będą większe. Także zrobię tutaj to już po prostu według instrukcji, jak należy, żeby kabelki były wszystkie jednakowej długości. I tutaj mam ochotę jeszcze, jeżeli chodzi o połączenia, poprawić na pewno tutaj te moje połączenia do klem, ponieważ po pierwsze jest to zrobione, to połączenie jest zrealizowane za pomocą zwykłej śruby stalowej ocynkowanej i tutaj no, nie do końca jestem w 100% przekonany co do tego połączenia. Wydaje mi się, że ono wprowadza tutaj troszkę rezystancji. <coughs> Mam nadzieję, że może mi to troszkę też tutaj w tym wszystkim, w całej instalacji pomoże. I na pewno jeszcze co zrobię, to w ten weekend, jak tylko czasowo się wyrobię, to zrobię to samo z przewodami od akumulatorów, czyli postaram się tu połączyć je w inny sposób, tak żeby z każdej warstwy, z każdej półki uzyskać jednakową długość tutaj do mostka rozdzielczego, bo w tym momencie pierwsza warstwa i druga warstwa jakby są wydłużone względem środkowej warstwy, co też będzie powodowało to, że na przykład te środkowe akumulatory, które tutaj są, one będą jakby pierwsze więcej prądu dostawać w stosunku do tych górnych i do tych dolnych. Tak mi się bynajmniej wydaje. Jeżeli jest inaczej, no to liczę na to, że ktoś mnie tu poprawi. Ja nie jestem jakimś tam ekspertem wielkim, jeżeli chodzi o jakieś tam elektryczne, elektroniczne rzeczy, aczkolwiek no tutaj wyciągam wnioski na podstawie własnych doświadczeń i jak to obserwuję, to tak mi się wydaje, że tak jest. No bo na prostą logikę tutaj łatwo stwierdzić, że przepraszam, zawiesiłem się na chwilę. Na logikę łatwo jest stwierdzić, że prąd jest na tyle cwany, że zawsze wybiera sobie najkrótszą drogę do odbiornika, bądź od źródła do odbiornika, bądź od odbiornika do źródła. Także tutaj warto też przyłożyć się do wykonania tych połączeń elektrycznych wszystkich, no i zrobić też tak, żeby one miały bardzo dobry styk ze sobą, ponieważ no tutaj niepotrzebnie w baterię też można wprowadzić jakąś dodatkową rezystancję, co po prostu negatywnie wpływa na tutaj na na to, że na przykład mamy spadki napięcia, bądź może nam się nawet i coś dodatkowo niechcący, niepotrzebnie nagrzewać. Także ja chcę tu też poprawić właśnie te połączenia. No i mam nadzieję, że w ten weekend mi się to uda. Tutaj troszeczkę znowu słoneczko nam zaszło za chmurami, ale za chwilę znowu wyjdzie. Napięcie na bateryjkach spadło na 59,9, ale sobie tam syczą, bulgoczą wszystkie. No i co? No i tyle. A tutaj mój bałagan techniczny. Mały warsztacik, w którym sobie coś tam działam. No i tyle. Za jakiś czas postaram się dodać jakiś nowy film. Także pozdrawiam z mojego warsztatu, z moją instalacją fotowoltaiczną. A dzisiaj jeszcze zapomniałem dodać, że nie jestem wpięty, albo raczej jestem na sieci. Instalacja fotowoltaiczna odpoczywa. Dzisiejszy dzień jest przeznaczony na przeładowanie tutaj akumulatorów, przegonienie ich trochę. No i to właściwie tyle. Pozdrawiam. Hej.